Dzień dobry. Ja pozwolę się jeszcze sama przedstawić. Nazywam się Agnieszka Kuczyńska, jestem wicemistrzynią Polski w piłce nożnej plażowej, zawodniczką kickboxingu, trenerką w Dziewczęcej Akademii Piłkarskiej Złote Lwice. No a chyba najdłużej to byłam piłkarką, dlatego temat mojego, nazwijmy to, wystąpienia, bo bardzo mnie ogólnie gryzie słowo wykład. Nie wiem dlaczego, <laughs> może dla, dlatego, że systemowa edukacja mnie gryzie, ale yy, chcę powiedzieć o roli sportu, terapeutycznej roli sportu w pięciu punktach. Yy, Zacznę od punktu najbardziej oczywistego, czyli punktu zdrowotnego. Yy, Jak sport ma się ma do zdrowia psychicznego? No najprościej, jeśli uprawiamy aktywność fizyczną, oczywiste, uwalniają się endorfiny, czyli hormon szczęścia. Po jakimś czasie od, od aktywności fizycznej czujemy się po prostu lepiej. Może czasami się zastanawiali Państwo, dlaczego tak dużo ludzi chodzi na siłownię. Odpowiedź też jest dosyć prosta, dlatego że jest udowodnione, że ćwiczenia siłowe wpływają na pewność siebie. To jest kolejna taka rzecz, jeśli chodzi o korzyści zdrowotne. Wiadomo, że aktywność fizyczna, aktywność sportowa poprawia kondycję, poprawia zdrowie. To są rzeczy no, dla mnie oczywiste, ale też proste, które można sobie wygooglować. Dla mnie ważniejszą rzeczą, taką, którą niesie sport, jeśli chodzi o zdrowie psychiczne, jak sport ma się do zdrowia psychicznego, to są korzyści społeczne. Jeśli chodzi o, o mnie jako zawodniczkę, która grała zawodowo w piłkę nożną, korzyści społeczne mogę wymienić takie, że przede wszystkim u osoby, która trenuje sporty drużynowe, zaspokojona jest jedna z podstawowych potrzeb, czyli potrzeba przynależności. Trenując w zespole, trenując w drużynie piłkarskiej, jestem częścią czegoś.
Częścią drużyny, która ma swój cel. Moje zadanie, czy na boisku, czy w szatni, czy w relacji z koleżankami, mam, mam właśnie swoje określone zadania, z których muszę się wywiązać, bo jeżeli ja się z nich nie wywiążę, to na tym cierpi zespół, na tym cierpi moja drużyna. Moja drużyna nie osiągnie sukcesu, jeśli każda zawodniczka w drużynie będzie zawalała swoją robotę. To jest dosyć ta potrzeba przynależności, też tego, że jakby dzielę szatnię, dzielę boisko, jestem na, na treningu w jakiejś grupie osób, jest bardzo ważna, dlatego że treningi też, jeżeli trenuje się już właśnie zawodowo, do jakiegoś klubu się należy, one są regularne, więc jakby systematyczność trenowania jest jednocześnie systematycznością spotykania się z ludźmi. Z ludźmi, których znam, z którymi muszę współpracować, z którymi nie zawsze na boisku mogę się dogadać, a jednak jest wiele takich sytuacji, kiedy ja muszę zrezygnować ze swojego ja, bo to będzie po prostu lepsze dla mojej drużyny. Kiedy gra się w drużynie, kiedy jest się w drużynie, czy to piłkarskiej, czy jakiegokolwiek innego sportu drużynowego, ma się właśnie, w takiej drużynie tworzą się relacje. Dobry zespół to jest zgodny zespół. Nie znam jeszcze dobrze funkcjonującego na boisku zespołu, który jest ze sobą skłócony. No tak się po prostu nie da. Nie da się być w drużynie jakiejkolwiek. Nie da się osiągnąć sukcesów w drużynie, która jest ze sobą skłócona. Nie da się osiągnąć sukcesów w drużynie, która się nie lubi, w której tworzą się jakieś podgrupki. To, to wszystko w dniu meczu, czy, czy bo mecz jest zawsze jakby egzaminem, to widać i, i to nie wyjdzie. Kolejną, kolejną taką rzeczą, która jest bardzo ważna, jeśli chodzi o sport, jak on się przekłada na, zdrowie psychiczne, to jest uniwersalność sportu, dlatego że w tej chwili mamy, no nie jesteśmy w starożytnej Grecji i nie mamy ośmiu dyscyplin sportowych, tylko tych dyscyplin sportowych w obecnych czasach jest po prostu mnóstwo. Tak jak ostatnio w Krakowie odbywały się europejskie igrzyska właśnie sportów nieolimpijskich i, i nie wiem, no teraz już ludzie trenują frisbee, więc jeśli chodzi o sport i o jego uniwersalność, każdy jest w stanie znaleźć coś dla siebie. Czy jeżeli na przykład jestem ekstrawertykiem, lubię ludzi, lubię kontakt z ludźmi, wiadomo, że yy, może nie wiadomo, ale jest większe prawdopodobieństwo, że pójdę w uprawianie sportów drużynowych. Jeżeli jestem introwertykiem, yy, moje emocje są bardziej we mnie, yy, sporty indywidualne, chociaż yy, tak jak ja trenuję kickboxing, yy, to nie jest tak, że jestem ja sama na sali, nigdy tak nie jest. Yy, I nawet kickboxing, który jest sportem indywidualnym, yy, trenuje się w drużynie, trenuje się w klubie. Jakby yy, też, żeby trenować kickboxing, potrzebuję partnerki czy, czy partnera, z którym yy, będę mogła ćwiczyć. Różnorodność sportu, no tak jak mówię, no w tej chwili możemy robić tak naprawdę wszystko. Czy to będą rowery, czy to będą y, rolki, czy to będzie bieganie, y, czy to będzie właśnie piłka nożna, koszykówka, y, czy to będzie tenis stołowy. Y, Każda z tych aktywności fizycznych jest dobra, dlatego że odniosę się do punktu pierwszego mojego wystąpienia, wpływa pozytywnie na moje zdrowie fizyczne, a zdrowie fizyczne bardzo przekłada się na zdrowie psychiczne, bo jak mnie coś boli, no to szczęśliwy, szczęśliwa wtedy na pewno nie będę. Jeśli chodzi o, o to, co daje uprawianie jakiegokolwiek sportu pod kątem zdrowia psychicznego. Przede wszystkim uprawianie każdego sportu, czy indywidualnego, czy drużynowego, wiąże się z wyznaczaniem sobie celów. Kiedy właśnie gram w drużynie, To te cele określamy drużynowo. Kiedy biegam, jeżdżę na rowerze, pozdrawiam, to wtedy wyznaczam, mogę wyznaczyć sobie sama cele, albo znam siebie, znam swój organizm i wtedy pobijam swoje własne rekordy. Czy to będzie czas, w jakim chcę chociażby na rowerze przejechać jakąś trasę, czy bez względu na czas będę chciała pokonać jakiś swój rekord w odległości. Kolejna rzecz, którą uczy sport, która pozytywnie wpływa na zdrowie psychiczne, to jest systematyczność i dyscyplina. Mnie właśnie piłka nożna nauczyła tego, że systematyczność treningu i taka regularność yy, sprawia, że yy, ja sama widziałam swoje yy, postępy yy, i, i przesuwanie moich granic, yy, chociażby takich, że no nie męczę się tak szybko, yy, jak na przykład na początku sezonu. I właśnie chodzi też o to, że jeżeli jest się w drużynie, w jakiejś drużynie sportowej, to jeżeli ja nie przychodzę na treningi, jeżeli ja sobie odpuszczam, jeśli na te treningi się spóźniam, jeśli na tych treningach gadam, yy, obijam się i tak dalej, i potem przychodzi mecz i przegrywamy ten mecz, no to wiadomo, jakby sukces ma wielu ojców, porażka, no już tutaj tak wielu ojców nie ma, ale właśnie w drużynie nie, jeżeli drużyna jest już, że tak powiem, na jakimś poziomie, to ta odpowiedzialność się nie rozmyje. Jeż- zawodniczki, zawodnicy sami wiedzą, kto ile z siebie na treningu włożył, kto ile z siebie dał, czy przychodzi regularnie na treningi, czy nie. I najczęściej jest tak, że ta osoba, która y, zawala y, robotę, spotyka się, u nas tak było z kapitanem, który jakby wystosowuje prośbę, mówi, musimy wszyscy funkcjonować tak samo, żebyśmy po prostu mogli wygrać kolejny mecz, żebyśmy mogli osiągnąć swój y, kole-, kolejny cel. Y, Trenowanie i każdy rodzaj sportu wiąże się też z prędzej czy później osiąganiem sukcesów. A sukces, każdy sukces buduje pewność siebie. Ciężko, żeby było inaczej.
Bo jakby z sukcesem też jest tak, że jak się osiągnie, tak jak, tak jak ja, moja siostra i nasza drużyna, wicemistrzostwo Polski w piłce nożnej plażowej, no to jasne, jakby można się tym pochwalić, ale taka, taka fala radości i, i, i takiego radości z osiągnięcia sukcesu trwa, nie wiem, no około tygodnia. Później to wszystko gdzieś tam się ucisza, opada i przychodzi właśnie nowy start, czyli zaczynamy pracę nad tym, żeby od nowa nasz sukces drużynowy albo powtórzyć, albo wyznaczyć sobie nowy i, i do niego dążyć, żeby, żeby po prostu go osiągnąć. Ja myślę, że problemy psychiczne też wielu młodych ludzi biorą się stąd, że w obecnych czasach mamy mm, z jednej strony to jest wielki plus, że, że, że mamy ten internet i, i mamy taką technologię, ale z drugiej strony wydaje mi się, że młodzi ludzie mają za dużo wolnego czasu, że jakby życie realne y, przeniosło się bardziej do, do świata internetowego, y, a uprawianie sportu trochę na to nie pozwala, bo to znaczy trochę tego wolnego czasu zabiera, y, gdzie no, ja w tym nie widzę czegoś negatywnego, tylko coś bardzo pozytywnego, bo, bo jeżeli mam na przykład trening właśnie drużynowy w poniedziałek, środę i piątek, to w poniedziałek, środę i piątek yy, na przykład wieczorem jestem po prostu zajęta i mnie nie ma, czy zajęty i mnie nie ma. Yy, I, i wtedy no, no, no ciężko jest biegać z telefonem czy smartfonem na treningu, prawda? Więc jakby dla wielu młodych ludzi właśnie uprawianie sportu, regularne uprawianie sportu, bycie w jakiejś drużynie, yy, może być właśnie te półtorej godziny treningu, to może być półtorej godziny w ciągu dnia yy, bez yy, telefonu yy, i internetu. No i dobrze, bo na boisku zawiązuje się y, prawdziwe relacje, a nie y, wirtualne y, relacje. Przejdę teraz, w sumie to mam zapisane jako ostatni punkt, ale chciałabym się podzielić z Państwem, chociaż tak bardzo ciężko się mówi, Tym, co jest dla mnie, czym jest dla mnie bycie trenerem w Dziewczęcej Akademii Piłkarskiej. Miałam operację i to mnie wykluczyło po prostu z uprawiania sportu. Mówili mi, że jakiegokolwiek, no ale sportowcy tak mają, że są uzależnieni w sumie trochę chemicznie od uprawiania tego sportu, więc y, ja kiedy już byłam po operacji, okresie rehabilitacji i tak dalej, przestało mnie boleć, y, zaczęłam się zastanawiać, co ze mną będzie dalej, bo jeżeli ja już dalej w piłkę grać nie mogę, no to kim mogę być? No to wymyśliłam sobie, że w takim razie będę trenerem, no bo i tak jakby <laughs> no i, i innej opcji nie ma. Yy, zrobiłam międzynarodowe licencje UEFA, U E F A C, U E F A B i zaczęłam trenować yy, dziewczynki w Dziewczęcej Akademii Piłkarskiej. Moje zawodniczki mają osiem dziewięć lat, więc yy, no można tak powiedzieć, że one zaczynają dopiero trenowanie piłki nożnej, ale, ale one są w treningu już yy, dwa lata. Yy, I co mi daje yy, dla mnie i, i dla takiego, yy, dla mojej psychiki yy, bycie trenerem właśnie yy, dziewczynek, yy, małych piłkarek, no to przede wszystkim to, że ja będąc z boku, będąc jako trener, yy, widzę ich postępy. To znaczy niektóre na przykład treningi nagrywam yy, i potem mogę je porównać. Mogę porównać yy, moje dziewczynki, które grały w maju, a mogę porównać, yy, obejrzeć yy, mecz, który zagrały, no nie wiem, no na turnieju z nimi akurat byłam wczoraj. Więc jakby mogę kontrolować ich, ich postępy i ich sukcesy. I jest taka jedna bardzo ważna rzecz, którą ja się nauczyłam dopiero będąc trenerem, a nie zawodniczką. Nie właśnie będąc piłkarką, nikt mi tego nie powiedział, nikt mnie tego nie nauczył, nikt mnie te, na to nie nastawił. Dopiero będąc trenerką nauczyłam się tego, że kiedy byłam na konferencji właśnie trenerskiej, jeden trener powiedział bardzo ważne zdanie, że twoje szanse na sukces są proporcjonalne do stopnia przyjemności, jaką czerpiesz z tego, co robisz. I to jest bardzo ważne też dla rodziców, że żeby, bo no niestety jest taki problem, jeśli chodzi o piłkę nożną z, i, i dzieci, które trenują piłkę nożną, bo to jest najbardziej popularny sport. Wiadomo, że każdy chce być Lewandowskim, Że rodzice nakładają na dziecko presję i, i presję wyniku i, i, i tym podobnych rzeczy. I, i to dziecko się zniechęca. Ja, ja też byłam dzieckiem i też byłam dzieckiem grającym, od, od którego dużo wymagano. Mój tata też był trenerem, więc jakby ja w ogóle miałam level hard. Ale jeżeli dziecko nie ma przyjemności z uprawiania jakiegoś sportu, to to po prostu nie ma sensu, bo to znaczy super, jak dziecko uprawia jakikolwiek sport, a najlepiej jest wtedy, kiedy dziecko uprawia taki sport, jaki ono chce uprawiać. Też jeśli, jeśli chodzi o, o, o rolę trenera, o, o rolę trenera w życiu dziecka, no to trener z jednej strony jest autorytetem, z drugiej strony mm, no jest trochę wszystkim. Bycie trenerem dzieci, mał-, młodych piłkarek, młodych piłkarzy, to to nie jest praca, która trwa półtorej godziny podczas treningu i zwijam swoje rzeczy i idę do domu, tylko to jest tak, że ja z dziewczyn-, z moimi zawodniczkami, z moimi piłkarkami, z którymi na co dzień trenuję, mam kontakt przez cały czas. One muszą mieć ze mną kontakt, one mają wiele pytań, one czasami chcą przychodzić i, i, i trenować dodatkowo, więc w mojej pracy to jest tak, że ja jestem dla nich. Znalazłam jeszcze jeden bardzo ważny cytat, jeśli, jeśli chodzi o byciem, o byciem trenerem dzieci. Tak jak mówię, no jakby to jest moja specjalizacja piłki nożnej, że instruktor wyjaśni ci, jak pokonać schody. Te schody do, do osiągnięciu, do osiągnięcia celu. Autorytet pokaże ci, jak pokonać te schody. Psycholog pomoże ci pokonać lęk przed wejściem na schody i przed możliwością upadku, a trener będzie cię wspierał, jak sam będziesz pokonywał te schody. Więc bycie trenerem też w wielkiej części polega na wolności.
W piłce nożnej jakby nie może być tak, że, że trener y, stoi z boku i mówi podaj tu, strzelaj, obroń, rzuć się, podaj, kopnij, biegnij. Y, tylko bycie trenerem polega na tym, że y, daje się zawodnikowi, zawodniczce y, wolność w podejmowaniu decyzji na boisku. To jest rola trenera, żeby przekazać zawodnikom i zawodniczkom, które decyzje są dobre, ale tych decyzji na boisku i tak y, trener za zawodniczkę czy zawodnika y, nie podejmie. Y, dla mnie na przykład też bardzo ważne jest to, jak, jak jestem trenerką y, właśnie w dziewczęcej akademii piłkarskiej, że no przykład, no wczoraj byłam na turnieju z moimi zawodniczkami, grałyśmy mecz z dużo, z dziewczynkami, które dopiero zaczynały grać w piłkę, więc no wprost z zespołem dużo słabszym. I przybiega do mnie jedna z moich najlepszych zawodniczek i mówi, bo trenerko, bo Marysia dzisiaj jeszcze nie strzeliła żadnej bramki, to ja teraz będę robić tak, że ja będę podawała tylko Marysi, żeby Marysia strzeliła chociaż jedną bramkę. Ja mówię, super pomysł. Ja mówię, rób tak. Jakby byłam spokojna o wynik, więc nie było problemu, a potem przybiegła do mnie jeszcze jedna dziewczynka i mówię, Zosia, bo jest taka sprawa, że Marysia jeszcze dzisiaj bramki nie strzeliła. I Marysia się tylko na mnie spojrzała i mówi, dobra trenerko, ja wiem, o co chodzi. I one zagrały naprawdę chyba z dwadzieścia piłek do tej Marysi, z czego strzeliła tą swoją jedną bramkę, gdzie znalazły się w wielu sytuacjach takich, że, że same mogły te bramki strzelić, ale zależało im bardzo na tym, żeby ich koleżanka z drużyny, która jeszcze bramki nie strzeliła, chociaż jedną bramkę na tym turnieju zdobyła. I wydaje mi się, że oczywiście jakby to też trzeba powiedzieć, że jest dużo trenerów, którzy wymagają od dzieci rzeczy niemożliwych. Dlatego tak ważne jest, tak ważną jest rolą rodzica to, żeby wybrać dziecku klub, w którym są empatyczni, dobrzy i, i profesjonalni trenerzy, którzy nie zniechęcą dziecka do uprawiania sportu, tylko je zachęcą, a, a te bardziej utalentowane dzieci, czy, czy bardzo zaangażowane już wkręcone w uprawianie sportu, będą ciągnąć jeszcze wyżej, podnosząc im yy, po prostu poprzeczkę. No i to tyle. <laughs>